Więc witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj sobie wymienimy ten element, czyli tą pokrywę zaworów głowicy, czy jak to tam się nie nazywa, pokrywa głowicy, no właśnie, to jest, to jest coś takiego, no i to dzisiaj sobie wymienimy, więc, e, więc tu trzeba odkręcić, odkręcić to, no i później zakręcić nową, tylko że przed tym będę musiał tutaj trochę wyczyścić, żeby tam nie naleciało żadnych śmieci. Ta pokrywka tutaj uszkodziła się jakiś czas temu już i tak trochę tutaj ten olej przez jakiś czas sobie um, nie tyle co ciekł, tylko tak po prostu to się moczyło. Um, no ale jak długo to było, no to tutaj trochę go już jest. Um, no i teraz dopiero to kupiłem i postanowiłem, że sobie to wymienię. Um, ale za chwilę otworzymy. Tutaj też jest uszczelka do tego, która tam pójdzie, ale to też za chwilę. Najpierw tu trzeba trochę przeczyścić to jakąś szczotką, żeby nie dostały się tam żadne śmiecie, no bo jak to zdejmę, a tutaj jest jakieś tam listki czy coś, no to żeby to tam nie, nie powpadało, więc idziemy po szczotkę i czyścimy. Myślę, że to szybko tutaj pójdzie odkręcić, aby tylko właściwie jedną śrubkę i to powinno elegancko wszystko tutaj zejść i powinno być na widoku, więc zaczynamy. Dobra, o. Trochę z tego trzeba się stąd pozbyć. Do, dookoła też, żeby tam nie naleciało mi śmieci do, do środka, jak to otworzę. Przynajmniej tak trochę tutaj z wierzchu ten kurz wziąć. Tylko no, teraz w wolnej chwili sobie to kupiłem. To dopiero teraz to ogarniam. Dobra, jeszcze może wezmę, więc śrubokręt potrzebny. O, no właśnie, śrubokrętem to tu z tej szczeliny wyciągniemy to wszystko. Chociaż to i tak jak ją zdejmę, to dopiero wyczyszczę jak się należy, ale tak z wierzchu trzeba zrobić to teraz. No tutaj jakieś numery widzę na tej głowicy nabite, gdy ich nie widziałem, że tutaj coś takiego jest nabite. W sumie, jak się tak patrzę na to, to by można to też i myjką umyć, ale nie chcę tutaj tego zalewać wodą, bo po co? Łatwiej by było, bym bym oblał to myjką i by było wyczyszczone jak się należy myjką, ale, ale nie będę tego robił. Aby wystarczyło. Więc kluczyk teraz.
A tu trzynastka będzie, a mam dziesiątkę, jedenastkę. To jest trzynastka. Dobra. No, nie, nie w tą stronę, bo to się teraz dokręca. Poszło. No i widzicie, i tu jest tylko jedna nakrętka, która broni nam tego wszystkiego, żeby tam nic nie naleciało. To powinno nam zejść teraz. Kleja się od tej uszczelki. No i tak to tu wygląda. Pięknie. To na bok, żeby śmiecie z tego tu nie wleciały. No i proszę bardzo, i mamy to. Mamy zawory. Nie, tu nie ma podkładki. To wyczyścić i ostrożnie ściągnąć to, żeby tam nic nie wleciało mi. Już na dobrą sprawę to ta uszczelka, tak jak tutaj jest, to można by jej nie ruszać i narzucić to na tą uszczelkę, no ale już nie będziemy robić takiego dziadostwa. Jak jest nowa uszczelka, to, to już bez przesady. Nie będę was uczył dziadostwa. <laughs> Dobra, robię to bardzo ostrożnie, żeby tam nic nie wpadło. Jest. No nic nie wpadło, więc super. Ale na przyszłość, jakby ktoś zmieniał, to weźcie to sobie umyjcie myjką, bo tak byłoby lepiej. Dobra, teraz jakaś szmatka by się przydała, żeby trochę to wziąć. Tutaj też olej jest, bo on nie spłynął tam w dół, widzę. <laughs> A, bo traktor jest leciutko w lewo przechylony. Więc szmata jakaś by się przydała. Jest. Więc otwieramy to i od razu to coś takiego jeszcze tutaj wyczyścić, żeby się pozbyć ewentualnych jakichś tam opiłków. Widzę, że coś tutaj jest. I co, teraz tą uszczelkę.
Dobra, powinno być dobrze. Co nakładamy? Tak. Tą stroną. Dobra, teraz pomału. Jakby nie chciałem dojść do końca. Czuję, jak, czuję, jakby ona nie chciała do końca mi tutaj osiąść. Ściągnąć nakrętką. Zobaczymy, czy, czy nakrętka właśnie to tak dociągnie, czy nie. Chyba ściągnęło. Przylega tak jak powinno. Tu oczywiście olej się pokazał, ale no to jest ten olej, który już tutaj był. Więc taka szybka naprawa udana. To jest wymienione. No cóż, to już do wyrzucenia. Hmm. No to pęk, pęknięte było. Nie wiem, czemu to pękło. Właśnie też tak nie ma co tutaj tego jakoś mocno dokręcać, żeby znowu tutaj gdzieś nie pękło, bo nie wiem, może za mocno to dokręciłem i się właśnie tak lekko tu spłaszczyło. Patrząc na to, to tutaj tego gwintu na tych yy, szpilkach jeszcze jest, a ja tutaj <laughs> wziąłem tak, że kurde go, go sporo tu wystaje. O, no właśnie. Tak, ja to za mocno skręciłem, więc tu kto by to robił, to też niech na to uważa. Bo to tyle, bo tu aż się, aż to tak wklęsło trochę. Tak niech będzie, najwyżej jeszcze to trochę będzie można wziąć. No ale to dobrze, bo jak wziąłem, to tutaj trochę ta uszczelka docisnęła. No i może tutaj rzeczywiście ktoś kiedyś za mocno ścisnął to. Nie, chociaż wątpię. Tu to pęknięcie to chyba od czegoś innego powstało. No dobra, więc na razie to zostawiamy. Zobaczymy, czy będzie e, gdzieś tam się sączył ten olej. Jeżeli, e, jeżeli się będzie sączył, no to coś tam się jeszcze będzie dalej robić. Więc tyle w tym filmie, taki szybki filmik, bo czemu by nie. E, z tej strony Bartson, ja wam dziękuję za uwagę i mówię do usłyszenia i do zobaczenia. Hej!